Za chwilę będziemy przeżywać te emocje piłkarskie, ale na początek minuta ciszy poświęcona pamięci zmarłego kilka dni temu byłego selekcjonera piłkarskiej reprezentacji Polski Leo Beenhakkera. Leo Beenhakker w dwa tysiące ósmym roku po raz pierwszy w historii wprowadził piłkarską reprezentację Polski do finałów Mistrzostw Europy. A my za chwilę wraz z sędzią Damianem Sylwestrzakiem będziemy rozpoczynać to spotkanie. Jagiellonia w żółtych koszulkach, czerwonych spodenkach, Legia tradycyjnie białe koszulki, czarne spodenki, białe getry. A w Jagiellonii będzie potrzebna zmiana i zdaje się, że Leon Flach jest zawodnikiem, który sygnalizuje, że on już w tym meczu grać nie będzie. Coś mu się wydarzyło tam, padł na murawę, pokazał, zanim jeszcze padł na murawę, że ma problem i tu problem mięśniowy, bo trzyma się z tego co widzę za prawą nogę. Bardzo, bardzo przykra sytuacja. W trzeciej minucie gry plac gry musi opuścić z powodu kontuzji Leon Flach. Będzie zmiana, ale to nie Jarosław Kubicki wejdzie na boisko, tylko Tomas Silva. Rusza Imaz w prawą stronę do Pululu. Pululu ładnie przyjął, ma przy sobie Kapładiego. Rusza na obiegnięcie Czurlinow, ale Pululu sam. Pululu sam przed pole karne do Silwy, do, ten do Romańczuka. Ach, jak niewiele zabrakło Romańczukowi z dwudziestego metra. Piękna akcja Jagiellonii, kilku podaniowa z pierwszej, ostatecznie wycofana piłka chyba od Imaza do Romańczuka na dwudziesty, może drugi, trzeci metr i Romańczuk pomylił się niewiele obok bramki Tobiasza. Tobiasz nie miałby nic do powiedzenia, gdyby ta piłka leciała w światło bramki. Jagiellonia cały czas ma inicjatywę. Teraz dalekie podanie do Silwy. Silva pięknie do Hansena. Hansen ma dużo miejsca z lewej strony pola gry. Jest w polu karnym. Hansen, Hansen, Hansen. Ach, jak niewiele zabrakło. Rykoszet był czy nie? Nie, szukał dalszego słupka bramki Tobiasza. Hansen rozkłada ręce, nie wiem co sygnalizuje, że, że rzut rożny powinien być dla Jagiellonii. W każdym razie kontra Jagiellonii doskonała. Silva do Hansena, ten wbieg w pole karne, ostry kąt, przymierzył w kierunku dalszego słupka bramki broniony przez Tobiasza. No i przeleciała piłka metr obok lewego słupka Tobiasza. Znowu jest Teliti w pole karne, ale to będzie zagranie. Oj, niedobrze zachował się Wojtuszek. Wojtuszek się źle zachował. Szkurin, strzał niecelny. Złe zagranie Wojtuszka. Tę piłkę powinien wypuścić za linię końcową. Nie było nikogo. Teraz y, klepnęli piątkę ze Skrzypczakiem. Nie zrozumieli się. Ktoś powinien krzyknąć, y, że puść to, ale na szczęście piłka zagrana na środek pola karnego do Szkurina, a Szkurinowi piłka, jak to widzę na powtórce, czasami mówi się w żargonie piłkarskim skiełzła. Uciekła mu po bucie, po jego lewej nodze, po zewnętrznej części stopy. Teraz wreszcie ruszają do przodu. Morishita już blisko linii pola karnego do Ojedele. Chyba był na spalonym Ojedele. Piłka w bramce. Spalony, spalony, tak, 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 spalony. To już było widać wcześniej, że Ojedele był na spalonym. Cieszą się, cieszą się kibice Legii Warszawa, a niektórzy chyba nie widzą, że jest spalony, nie wiem. Trzeba patrzeć na to, co się dzieje na, na stadionie. Jest szczególnie jeden gość bardzo zadowolony, chyba nie trzeźwy, bo tak podskakuje, dalej się cieszy, cieszy się i cieszy, i cieszy dalej i jeszcze demonstruje swoją radość. A tu trzeba zawsze spojrzeć na sędziego, chorągiewka w górze. Ja to od razu byłem pewny, że Ojedele był na spalonym, więc kompletnie niczym się nie przejąłem.
Jest Pululu przed polem karnym, ma u nas w szesnastce, musi dobrze grać do lewej strony Pululu, do Hansena. Hansen do Moutinho, z lewej strony pola karnego, Portugalczyk w szesnastkę, tam jest Czurlinow, rywale wybijają, zbiera to Wojtuszek, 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 lewa noga Wojtuszek, aj zablokowany strzał, gol! Czurlinow dobija po strzale Wojtuszka piłkę odbitą od rywali. W czterdziestej pierwszej minucie gry Darko Czurlinow zdobywa prowadzenie dla Jagiellonii Białystok. Jagiellonia podostrzyła, Jagiellonia doskoczyła, a Darko Czurlinow całuje tutaj jakąś piękną kobietę na trybunie i też drugą, nie mniej piękną, tylko że ciut starszą. Nie wiem, czy to nie będzie mama i siostra, albo mama i żona. Na pewno mama. W każdym razie w czterdziestej pierwszej minucie gry za sprawą Norberta Wojtuszka rywale popełnili błąd we własnym polu karnym. Strzał Wojtuszka zablokowany, ale dobitka z bliska, z piątego metra Darko Czurlinowa. Jaga prowadzi, cieszą się kibice żółto-czerwonych, w żółto-czerwonych koszulkach, niektórzy w żółtych, niektórzy w czerwonych kapelutkach. Radowan Pankow będzie szukał wrzutu w okolice środka pola karnego Jagiellonii. Tam mamy dwóch, czterech, sześciu graczy w biało-czarnych strojach. Trójka pozostała przed polem karnym, piłka na środek pola karnego, groźnie Szkurin i gol spalony. Spalony po raz drugi. Pokazują spalonego. Ziółkowski zagrał głową, Szkurin piłkę skierował do bramki Jagiellonii. Oczywiście musimy sprawdzić, czy tam spalonego nie było. Rozkładają ręce legioniści, rozkłada ręce trener Gonzalo Feio. No i za chwilę zobaczymy. A przepraszam bardzo, to nie jest spalony, tylko sędzia pokazał, że rywale źle wyrzucili aut. Radowan Pankow po prostu pomylił się przy wyrzucie piłki z autu. Mamy tutaj tę sytuację. Spalonego żadnego nie było, natomiast sędzia pokazał, że aut był źle rzucony. Znowu piłka stracona przez Szkurina na rzecz Ebose. Okazja do kontry. Jest Imaz, jest Pululu przed polem karnym Pululu. Może strzał Pululu. Pululu odbija piłkę. Tobiasz Imaz! Nie ma gola, nie ma gola, bo nie ma komu tej piłki dobić. Chyba może być karny dla Jagiellonii, a może i nie. W każdym razie leży w polu karnym nasz zawodnik. Nasi reklamują, a konkretnie Jesus Imaz, że tam było przewinienie. No sam się raczej nie wywrócił gracz Jagiellonii. Tym zawodnikiem jest chyba Tomasz Silva. Sędzia chyba to zinterpretował tak, że nie ma karnego, jest aut dla Jagiellonii. Jagiellonia wróciła znowu na własną połowę po piłkę. Tutaj Szkurin walczy z Wojtuszkiem, utrzymuje się Białorusin, podaje przed pole karne do Morishity. Morishita, dobre podanie w pole karne. Broni Abramowicz w sytuacji sam na sam z Kacprem Chodyną. Kapitalne zagranie Morishity do Chodyny, ale wyczuł intencję pomocnika rywali Sławomir Abramowicz. Strzał z szóstego metra, wyszedł, skrócił kąt Abramowicz, zapobiegł stracie gola. Najlepsza sytuacja Legii w tym meczu na zdobycie gola. Mnóstwo niecelnych podań. Taka walka dwóch pięściarzy, którzy już przed przystąpieniem do tej walki byli zmęczeni poprzednim pojedynkiem. Tutaj dają sobie po jakimś tam razie jednym, drugim, a to ich wycieńcza i, i mimo, że stoją na nogach, to już słaniają się, to już właściwie jeden strzał może być strzałem nokautującym. Ważne by było, żeby to Jagiellonia ten nokautujący strzał oddała. Na razie jednak legioniści. Morishita na prawą nogę, Morishita w pole karne, Morishita, skaczą rywale!
Słupek ratuje Jagiellonię, jeszcze będzie dobitka Kuna, nie będzie. A jak było blisko po główce jednego z graczy Legii Warszawa. Teraz Morishita uciekł Duszanowi Stojinowiczowi. Stojinowicz i groźnie, żeby to wybić, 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 wybijamy. Hansen ostatecznie wybija. Chyba z dziesięciu piłkarzy w, na piątym metrze przed bramką Jagiellonii było. I ostatecznie Hansen to wszystko wyjaśnił. Do Morishity. Morishita toczy pojedynek z, ze Stojinowiczem. Znowu dał się ograć Stojinowicz. Ojedele nad poprzeczką bramki Jagiellonii Białystok. Co się dzieje z Duszanem? Druga sytuacja z Morishitą. Łatwo ograny. Na szczęście ani wcześniej Claude Gonsalves, ani teraz Ojedele nie trafili w bramkę Jagiellonii Białystok. Ojedele był bardzo, bardzo blisko. Aj, niewiele. trzydzieści centymetrów nad bramką Jagiellonii Białystok przeleciała piłka po strzale Maxa Ojedele. Duszan Stojinowicz w międzyczasie dostał żółtą kartkę. Nie wiem za co, czy za faul, czy za dyskusję z arbitrem. W każdym razie dwie minuty czterdzieści sekund przed końcem czasu tego meczu i w czasie doliczonym również Jagiellonia prowadzi jeden do zera z Legią Warszawa. Dobrze Stojinowicz. Oj, rzut wolny, żeby jeszcze nie było czerwonej kartki. Stojinowicz fauluje Morishitę, to będzie niedaleko od pola karnego. Czerwona kartka dla Duszana Stojinowicza. Tak jak mówiłem, bardzo szybko Duszan w tym meczu skończył grę. No na szczęście to jest już końcówka tego spotkania. A więc gramy w dziesięciu przez ostatnie tak naprawdę dwadzieścia sekund. Być może sędzia przedłuży to jeszcze o minutę, no bo za piętnaście sekund skończy się ten czas doliczony. Już jest dawno po doliczonym czasie, już jest trzydzieści sekund po czasie doliczonym, ale jeszcze potrwa ten mecz, nie potrwa w ogóle. Jagiellonia wygrała z warszawską Legią jeden do zera. Jagiellonia liczy się w walce o Mistrzostwo Polski. Jagiellonia praktycznie chyba zapewniła sobie miejsce w czołowej trójce.